Gdy niektórzy mówili o świątyni, że jest przyozdobiona pięknymi kamieniami i darami, Jezus powiedział: Przyjdzie czas, kiedy z tego, na co patrzycie, nie zostanie kamień na kamieniu, który by nie był zwalony. Zapytali go: Nauczycielu, kiedy to nastąpi, jaki znak będzie, gdy to się dziać zacznie? Jezus odpowiedział: Strzeżcie się, żeby was nie zwiedziono. Wielu bowiem przyjdzie pod moim imieniem i będą mówić: to ja jestem oraz nadszedł czas. Nie podążajcie za nimi, nie trwóżcie się, gdy posłyszycie o wojnach i przewrotach. To najpierw musi się stać, ale nie zaraz nastąpi koniec. Wtedy mówił do nich: powstanie naród przeciw narodowi, królestwo przeciw królestwu. Wystąpią silne trzęsienia ziemi, a miejscami głód i zaraza. Ukażą się straszne zjawiska i wielkie znaki na niebie. Lecz przed tym wszystkim podniosą na was ręce i będą was prześladować. Wydadzą was do synagog i do więzień oraz z powodu mojego imienia wlec was będą przed królów i namiestników. Będzie to dla was sposobność do składania świadectwa. Postanówcie sobie w sercu nie obmyślać naprzód swojej obrony. Ja bowiem dam wam wymowę i mądrość, której żaden z waszych prześladowców nie będzie mógł się oprzeć ani sprzeciwić. A wydawać was będą nawet rodzice i bracia, krewni i przyjaciele, i niektórych z was o śmierć przyprawią. I z powodu mojego imienia będziecie w nienawiści u wszystkich. Ale włos z głowy wam nie spadnie. Przez swoją wytrwałość ocalicie wasze życie. Oto słowo Pańskie. Trudna Ewangelia, ale takie Ewangelie mamy na koniec roku liturgicznego, który przypada pod koniec listopada. Dlatego też zmierzamy się z tekstem, który mówi o jakimś końcu, o końcu życia, końcu świata. Natomiast chciałbym, żebyśmy spojrzeli, patrząc na tę Ewangelię, na naszą codzienną gotowość. Naszą codzienną gotowość na przyjście Pana. Ponieważ jako ludzie wierzący mamy być codziennie gotowi. Możemy się skupiać na rzeczach przemijających i zewnętrznych, ale Jezus nas nieustannie przekierowuje na to, co wieczne. On jest Bogiem wiecznym. Nasza dusza jest nieśmiertelna, czyli jest bez końca. I na tym się mamy zatrzymać. Przenieść nasze oczy od rzeczy przemijających na wieczność. I tak się zaczyna ta Ewangelia.
Patrzą na piękno świątyni, kamień na kamieniu, który jest tutaj, nic z tego nie pozostanie. Wszystkie ozdoby, wszystkie szaty, piękne kwiaty, wszystko, czym jest ozdobiona świątynia, to wszystko kamień na kamieniu nie pozostanie, bo żadna, żadna świątynia nie jest wieczna. Jedyna wieczna świątynia to nasze serce. Świątynia, w której mieszka Pan i On sam stworzył nasze serce. On sam nas stworzył. Chociaż rodzice mają w tym udział, to jesteśmy stworzeni przez Boga. Dlatego Pan Jezus jest tym, który mówi: świątynią Boga jesteście, tutaj mogę mieszkać. To jest ta droga odkrywania nieustannie. Wszystko, co jest ozdobą świątyni, jest tylko po to, żeby zrozumieć, że w środku mieszka Bóg. To zderzenie pomiędzy tym, co zewnętrzne, a tym, co wewnętrzne i przekierowywaniem oczu nieustannie z tego, co na zewnątrz, do tego, co wewnątrz, to jest droga, którą mamy cały czas. W małżeństwie to jest tak, że zachwycony mąż żoną, żona zachwycona mężem, ale im dłużej są razem, tym więcej odkrywają serca swojego, że to jest ważne. Wspaniale, że możesz podziwiać żonę, wspaniale, że możesz patrzeć z uznaniem na męża, ale tak naprawdę to, co się liczy, to jest ta codzienność, jaki on jest. Codzienność, jaka ona jest. Bo co z tego, że będzie na zewnątrz piękna żona, a w środku będzie codziennie gryźć i zrzędzić i będzie narzekać cały czas. I takie będzie miała serce. Co z tego? Każdy, kto gdzieś już przeszedł przez zewnętrzność w swoim życiu, wie, że to, co jest w sercu, jest ważniejsze. Zaczyna to rozumieć, że to jest najważniejsze. To, że jest człowiekiem pokoju, cierpliwą, to, że on jest tym, który podnosi na duchu, tym, na którym się można oprzeć, tym, który jest stabilny dla całej rodziny. To są te rzeczy, te wartości, które sprawiają, że jesteśmy szczęśliwi. A to, co na zewnątrz, dobrze jak jest i niech nas prowadzi nasze oczy do tego, że odkrywamy wnętrze. Gdy Pan Jezus mówi, że to, co na zewnątrz, dobrze, że jest, ale to będzie zniszczone.
Kamień na kamieniu nie pozostanie. To u osób, które słuchają Pana Jezusa, nie ma czegoś takiego, że to pokaż nam tę głębię, tylko jest ciekawość, kiedy się to stanie. Czyli znowu zatrzymujemy się na zewnętrzności. I to jest ciągła pokusa, którą mamy, żeby zatrzymać się na powierzchni. Zobaczcie, jak bardzo pragniemy głębszych rozmów. Pragniecie ich w rodzinach, pragniecie z dziećmi. Dzieci też pragną głębszych rozmów z rodzicami. A jednocześnie, jak trudno zejść głębiej. Jak trudno jest zejść głębiej we wspólnocie. Apostolstwo modlitwy jak się spotyka. Pragniecie głębszych rozmów, ale jak trudno do nich zejść. Zatrzymujemy się na świecidełkach. Te świecidełka to jest po prostu rozmowy o niczym. One są potrzebne. To nie jest tak, że są niepotrzebne. One są potrzebne. Potrzebne są świecidełka, potrzebne są wszelkiego rodzaju ozdoby, również ozdoby liturgii, na różny sposób, jak będziemy tutaj to robili. Czy to przez sztandar, czy to przez dary, czy przez świeczki, czy przez flagi. Dzisiaj na mszę świętą z Łodzi przyjechała rodzina i Basia, która jest córką, świetnie flaguje na mszach w Łodzi. Jest to najlepsza uczennica w naszej szkole jezuickiej. Wszystkie te ozdoby są potrzebne, ale nie mogą nas zatrzymać, że to jest najważniejsze. Muszą przekierować nasze oczy za każdym razem. Robię to po to, żeby doświadczyć, jak wspaniały jest Pan. Rozmowy o niczym, teoretycznie o niczym, są po to, żebyśmy budowali relacje, ale żeby nas w końcu doprowadziły do głębszego spotkania. I tego chce od nas Pan Jezus. On to pokazuje w całej tej drodze tutaj w Ewangelii. Od tego, co zewnętrzne, przechodzimy do tego, co jest głębią, co jest w naszym sercu, co jest nieśmiertelne, co trwa. Przez wytrwałość, przez waszą wytrwałość ocalicie wasze życie. A czym jest wytrwałość? To jest to, że codziennie powtarzam to samo, codziennie przy różnych zniechęceniach, to, że się poddaję, że widzę, gdy wyciągam rękę, jest odtrącana i znowu, i znowu, i znowu, gdy chcę powiedzieć dobre słowo, a nie jest przyjmowane. I mówić je dalej, czy już się wycofać. Jak robię śniadanie i on nie dziękuje, u dzieci nie ma wdzięczności. Robić to dalej, czy się wycofać? Wytrwałość, bez grymasu, bez jakiegoś stękania, nienawiści, gorzkości, złego słowa. Być wytrwałym. W tym jest nasze ocalenie. Oczywiście ta wytrwałość W relacjach to będzie po prostu miłość, tak to nazwiemy. Dla dzieciaków to będzie systematyczne uczenie się i nie poddawanie się w tym. To jest ten cały trud, bo można się uczyć od klasówki do klasówki, ale to nie jest bycie wytrwałym. Wytrwałość jest w budowaniu systematycznego serca, a to dopiero sprawia, że będąc człowiekiem stabilnym, nie będę raz się ktoś zbliży i jaki wspaniały, a innym razem ktoś się zbliży i doświadczy bólu i cierpienia. I tu jest, gdy się zbliżamy do Pana Jezusa, On za każdym razem jest miłosierny, za każdym razem ma wyciągnięte ręce. I jak mamy tę trudność, ile razy ja mam wyciągać ręce, ile razy mam otwierać swoje serce, to pytanie sobie zadajecie. Ja sobie to pytanie zadaję. Ile razy mam to robić? To pytanie wynika z tego, że czasem jestem odtrącany, że nie ma odpowiedzi. I wtedy trzeba popatrzeć na Jezusa, bo jak będziemy patrzyli na człowieka, na świecidełka, to nie zajdziemy daleko. Ale jak popatrzymy na Jezusa, ile razy Jezus ma do ciebie wyciągnięte ręce i mówi: przebaczam ci. No za każdym razem, jak idę się wyspowiadać, za każdym razem i się w tym nie nudzi. Jak podchodzę do ołtarza, za każdym razem mnie karmi. Jak otwieram Ewangelię, za każdym razem mówi do mnie słowo. I nie jest w tym znużony, tylko wytrwały. Tego się mamy uczyć od Pana. Być wytrwałym. To ma być tym czymś, co jest dla nas ważne, co nas pociąga, co jest dla nas istotne. Jeżeli się skupimy na zewnętrzności, w końcu się przejedziemy. W końcu powiemy: nie warto. I może nawet do tego dojść, że powiemy: nie warto wierzyć. Nie warto być w Kościele. Jeszcze 5 lat temu były inne i więcej osób w Kościele. Powiedziały sobie w pewnym momencie jakieś osoby: już nie warto. Z jakiegoś powodu. Teraz nie chodzi, żeby to oceniać, tylko jeżeli nie będziemy codziennie wytrwale przychodzili z tego, co zewnętrzne, do istoty, to w pewnym momencie się poddamy. Powiemy, nie warto. Nie warto trzymać się powołania, nie warto troszczyć się o małżeństwo, nie warto ten szacunek, który cały czas wzmagam do rodziców, nie warto. I to jest pokusa zatrzymania się na zewnętrzności.
Kilka dni temu wracam z pogrzebu i ten zwyczaj, który jest tutaj, że się zawsze zawozi księdza na cmentarz, przekonałem się, że bardzo dobry zwyczaj, nie tylko dlatego, że na tym cmentarzu każdy się gubi, ale też i z tego powodu, że można porozmawiać w samochodzie z rodziną. I syn, czy wnuk, który dorosły, który mnie wiózł, mówił, że udaje się w rodzinie, że wszyscy po kolei jak odchodzą, że nie ma sporów o spadki. I teraz ten pogrzeb był w tych spadkach takim ostatnim, ich tak bardzo chcą utrzymać, żeby nie było kłótni, bo jest liczna rodzina. I to się udaje. Ale to jest troska, żeby on tym żyje, jednością rodziny. Żeby się nie pokłócić, bo to są momenty, które powinny jednoczyć, a rozwalają. I jak wiele rodzin rozwalają. I ta troska, bądźmy głębiej, a nie na tym, co zewnętrzne. Majątek to zewnętrzny, chociaż jest ważny, ale jedność, relacje w rodzinie są niesłychanie ważniejsze. To, że możemy się potem do siebie odzywać, patrzeć na siebie. I ta troska o coś głębiej, nieustannie. Powiedzieć coś mężowi, nie powiedzieć, żonie powiedzieć, nie powiedzieć. Troska o coś głębiej, bo jak coś zrobię, będą tego konsekwencje. Powiedzieć to, co zewnętrzne, wszystko mi mówi, żeby to powiedzieć, ale to zrobić może zaboleć tak, że się nie pozbieramy. Zobaczcie, to ciągłe myślenie o dalej, dalekowzroczność i to zupełnie inaczej nas ustawia w sercu. Przez waszą wytrwałość ocalicie wasze życie, czyli codzienność, której od siebie wymagam. Przez to ocalicie swoje życie. I w trakcie jeszcze ostatnia rzecz, Pan Jezus mówi, żeby nie obmyślać swojej mowy obronnej, tylko prosić o Ducha. Że Duch Święty was wszystkiego nauczy. I to jest w momencie, kiedy zaczniemy się skupiać na tym, jak powiedzieć żonie, jak powiedzieć bratu, jak powiedzieć to siostrze, to wejdziemy, chociaż myślimy o czymś głębiej, to jest kolejna pokusa, żeby się zatrzymać mocno na doczesności. Zły duch na różnym poziomie, w różny sposób kusi, żeby nie dochodzić do serca, do tego, co wieczne, do tego, co nie przemija. I obmyślanie obmowy, mowy, w jaki sposób ma wyglądać, zatrzymywanie się na tym sprawi, że chociaż chcemy znowu głębiej, to znowu wracamy do tego, co przemijające. Proście ducha.
To jest rada Jezusa. Niech Duch Święty da wam mądrość. I On da wam mądrość. On was wypełni całych. Tylko proście o to, otrzymacie mądrość. Nabierzcie ducha. Nabierzcie ducha, ale znowu z Duchem Świętym jest tak jak z jedzeniem. Nie da się wziąć Ducha Świętego i go mieć. To jest ciągłe wołanie, ciągłe trwanie. Może być taki zapracowany dzień, że ja trwam w tym, co zjadłem wczoraj, ale z modlitwą, z działaniem mocy Bożej w nas jest tak, że codziennie jej potrzebuję. Wołać o nią, wchodzić w tę obecność codziennie na nowo. To jest przez wytrwałość będziecie ocaleni. Wytrwałość w modlitwie, w wołaniu od ducha, w dalekowzroczności, o którą codziennie zabiegaj na nowo, codziennie na nowo. I pokusy będą przychodziły. Kiedy nastąpi? Czyli pytanie o doczesność. Obmyślanie sobie, co powiedzieć, czyli znowu doczesność. Nawet możemy mieć takie doświadczenie, ja jestem człowiekiem głębi, bo się modlę, bo patrzę głębiej, a jednocześnie ciągle kuszony do tego, co zewnętrzne, przez takie pobożne rzeczy. Obmyślanie pobożnej mowy, obmyślanie, kiedy, Panie, to przyjdzie, kiedy nastąpi i zatrzymywanie się na rzeczach zewnętrznych, ale w takiej bańce pobożności. To jest pokusa. Czyste serce, które patrzy dalej, wymagać od siebie codziennie, wymagać od siebie, żeby wszystko było w Duchu Świętym, w Jego nadziei, w Jego radości, nie rezygnując z rzeczy zewnętrznych. Nie rezygnujcie, panowie, z kwiatów dla żon, nie rezygnujcie, drogie panie, z tego, żeby chwalić swoich mężów. Tego, co zewnętrzne, ale za każdym razem ma to prowadzić do tego, że moja droga jest ku wieczności z Bogiem. W Duchu Świętym. Amen.